Wszyscy tworzymy aplikacje. Każda klasa, każda metoda i każdy parametr buduje interfejs aplikacji. To, czy fajnie będzie nam się pracowało z aplikacją, zależy od tego, od każdego członka zespołu. Dziś przedstawię Ci, jak dbać o kod, aby rozwój był przyjemnością na długie lata. Witam, nazywam się Marcin Gąsior, a ten program to CloudGateway. Budowanie A P I to dość długotrwały proces. Zaczyna się od pierwszej linii kodu, a kończy na ostatniej. Niejednokrotnie projekty trwają po kilka miesięcy, czasami kilka lat, w ekstremalnych przypadkach aż po kilkanaście lat. A P I występuje na kilku różnych poziomach, od A P I webowego po klasy serwisów i metody. REST zasługuje na osobny odcinek, natomiast dzisiaj pokażę Ci kilka problemów pojawiających się w trakcie życia aplikacji oraz pokażę Ci kilka wskazówek, jak sobie z nimi radzić. Po pierwsze, nazwy klas lub metod powinny być tak nazwane, aby od razu było wiadomo, co dany byt lub operacja sobą reprezentuje. Wyobraź sobie, że tworzysz aplikację dla firmy ubezpieczeniowej. I mamy taką klasę kalkulator i metodę execute lub calculate. I tu pojawia się pierwsze pytanie. Co to za kalkulator? Co będzie wynikiem jego obliczeń? Ten przykład jest banalny, ale wiele klas lub metod jest niewłaściwie nazwanych. Powodów jest wiele. Czasami bardzo trudno coś nazwać. Spędzasz kilka godzin, a właściwie sformułowanie nie przychodzi i zostawiasz swój najlepszy pomysł. Czasami jest to niedbałość programisty, a czasami klątwa wiedzy. Osoba spędziła mnóstwo czasu z wymaganiami, analitykiem, product ownerem i wie na ten temat absolutnie wszystko. Może napisać doktorat i wpada w tą pułapkę, zakładając, że inni członkowie zespołu widzą, wiedzą dokładnie to samo, co ona. Jak tego uniknąć? Ja zadaję sobie kilka pytań. Pierwsze to takie moja przeróbka trzy razy dlaczego lub co to jest. Kalkulator. Kalkulator czego? Kalkulator polisy. Ale jakiej polisy? Na przykład O C i A C. Jak będziesz czytał kod za osiemnaście miesięcy, czy te nazwy coś ci powiedzą? Czy nowy członek zespołu, nowy programista od razu zrozumie funkcjonalność klasy czy metody? I tak wracając do naszego przykładu, dla klasy kalkulator, czy mamy do czynienia z kalkulatorem ryzyk, wartości przedmiotu ubezpieczenia czy polisy? Nie wiadomo. A co jeśli zmienisz nazwę na Motor Policy Calculator, a metodę na Calculate A C Premium? To od razu każdy wie, z czym ma do czynienia. Idąc dalej tym przykładem, z czasem metody mają w zwyczaju puchnąć.
Zwiększają liczbę parametrów i tak w projektach znaleźć można takie przykłady, gdzie mamy metodę typu calculate, premium, która na początku przyjmowała parametry takie jak marka, model, tablica, wyposażenie, rok produkcji i przebieg. Później pojawiały się takie dane jak dane kierowcy, innych osób ubezpieczonych, promokodów, poprzednich polis, szkód i tak dalej. Nagle z pięciu parametrów robi się trzydzieści lub pięćdziesiąt plus. Sposobów na opanowanie tego szaleństwa jest kilka. Takim najprostszym to enkapsulacja parametrów w obiekty i przekazanie obiektu. I tak dla przykładu. Możesz mieć car detail, owner detail, previous policy detail i calculation context. Wyobraź sobie, że parametry potrzebne dla kalkulatora O C oraz A C, jeżeli kalkulacja odbywa się w oddzielnych miejscach, to prawdopodobnie obie metody będą potrzebowały praktycznie tych samych danych. Jeżeli metody są w tej samej klasie, to może parametry potrzebne do obliczeń powinny trafić do konstruktora danej klasy albo obiektu, który będzie reprezentował kontekst. Ostatnim elementem, który chciałbym dzisiaj omówić, to chciałbym wspomnieć o długo oczekiwanym w Javie optionalu. O co chodzi? Korzystając z poprzedniego przypadku, wyobraź sobie, że wykonujesz kalkulację dla osoby, która właśnie kupiła swój pierwszy samochód. Nie posiadała wcześniej żadnego innego samochodu, ani polisy, czyli Previous Policy Detail będzie przekazany jako null. Jeżeli nie wziąłeś tego pod uwagę, to twój kod przy pierwszym wywołaniu rzuci null pointer exception. Oczywiście pierwsze, co przyjdzie ci do głowy, to sprawdzić, czy obiekt nie jest nullem. I to rozwiąże problem tu i teraz. Ale możemy zrobić to lepiej przy użyciu optionala. Dodatkowo nowi klienci naszego serwisu będą wiedzieli, że dany atrybut nie zawsze jest wymagany. Optional od razu wskazuje, że muszę sprawdzić, czy obiekt jest zdefiniowany i zareagować odpowiednio. Optional daje dodatkową możliwość, można na nim wywołać wielokrotnie funkcję przy na przykład map, które zostaną wykonane, jeżeli wartość jest zdefiniowana. Nie ma konieczności tworzenia null checków, a następnie wywołanie metody getOrElse, która zwróci nam rezultat wywołania funkcji lub w przypadku braku wartości, wartość domyślną. Mam nadzieję, że dowiedziałeś się czegoś ciekawego. Daj łapkę w górę, aby pomóc nam propagować wiedzę i docierać do większej ilości widzów. Zobacz, czy zainteresują Cię nasze inne odcinki. Ja opowiadam o developmencie, a Wojtek o szeroko pojętej administracji systemami i automatyzacji. Jeżeli będziesz chciał z nami poszerzyć swoją wiedzę, to zapraszamy Cię do subskrypcji naszego kanału. Na dzisiaj to tyle. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!